Co przytrafiło się wam najgorszego na nocnej zmianie? Byłem ochroniarzem w starym magazynie poza miastem. Około 3:00 usłyszałem ciężkie kroki z piętra wyżej. Problem w tym, że byłem sam, a dostęp do tego piętra był zamknięty na klucz, który miałem tylko ja. Wziąłem latarkę, pałkę i ruszyłem. Na górze panowała nienaturalna cisza. Tylko drzwi do biura powoli się otwierały, same z siebie. Wszedłem. Pustka. Ale krzesło biurowe obracało się powoli, jakby ktoś dopiero co z niego wstał. Przewinąłem nagranie z kamery. I wtedy mnie zmroziło. Nagranie było całe, aż do godziny 2:59. Potem czarny ekran. Kamera wróciła dopiero o 3:03 7 minut wyciętego czasu. Rano kierownik tylko spojrzał i powiedział: nie pierwszy raz, to stare kamery, które co jakiś czas się psują. Ale ja wiedziałem, że to nie była po prostu awaria kamery. Następnego dnia, gdy znowu próbowałem odtworzyć nagranie na ekranie, pojawiło się coś, czego tam nie powinno być. Postać. Patrzyła prosto w obiektyw. Uśmiechała się. Złożyłem wypowiedzenie tego samego dnia.